Dzień dobry, witam serdecznie. Prawdą jest to, że od kilku lat pracujemy nad tym, aby Stal Gorzów była postrzegana jako klub wielosekcyjny. W naszych szeregach oprócz żużla jest piłka ręczna, która pokonała drogę poprzez drugą, trzecią ligę, później drugą ligę i dzisiaj mamy drużynę, która szykuje się do rozgrywek pierwszoligowych. Mamy Akademię Piłkarską, gdzie trenują najmłodsi adepci piłki nożnej, amatorską drużynę siatkówki. Oczywiście mamy drużynę futbola amerykańskiego. Dzisiaj w barwach Stali Gorzów trenuje już blisko trzystu chłopców. Mogę powiedzieć, że powoli kończymy tworzenie tej struktury piłki seniorskiej i już niedługo rozpoczniemy tworzenie struktur tego sportu młodzieżowego, tego sportu, który będzie poprzez licealistów, gimnazjalistów schodził do klas szkoły podstawowej, ale również i będzie dotykał dzieci w wieku przedszkolnym. To tworzenie struktur zabierze nam jeszcze kilka lat, zakładam, że minimum pięć, ale jesteśmy konsekwentni, jesteśmy uparci. Czujemy wsparcie, które płynie ze strony prezydenta miasta, pana Jacka Wójcickiego. Płynie ono, to wsparcie ze strony radnych Rady Miasta. Mam nadzieję, że starczy nam sił i wytrwałości, aby ten projekt w całości zrealizować. Myślę, że tutaj głos za chwilę oddamy trenerowi Emilowi, a ja z tego miejsca czuję się zobowiązany, żeby Emila pochwalić. Bardzo pochwalić i naprawdę z dużym uznaniem patrzę na jego wysiłki. My jako Stal Gorzów wspieramy pasjonatów futbolu amerykańskiego. Użyczyliśmy im nasz herb, wspieramy finansowo, wspieramy organizacyjnie, ale gdyby nie tacy pasjonaci jak Emil, tego futbolu by w naszym, w naszym mieście nie było. Bardzo się cieszę z tego, że przez te rozgrywki, które miały charakter turniejowy, drużyna już dojrzała do tego, aby wziąć udział w regularnych rozgrywkach jedenastoosobowych. A o celach sportowych, o tym, jak to wygląda w szczegółach, to co nam ci miłośnicy tego sportu przygotowali, jakie są cele, zostawiam to trenerowi.
Panie prezesie.
Dla mnie futbol amerykański kojarzy się z tym, co znam Z tego, co dzieje się za oceanem. On tam ma charakter takich spotkań piknikowych, rodzinnych i mam nadzieję, że ten duch będzie tym duchem głównym, wiodącym w meczach futbolu amerykańskiego, niezależnie od tego, czy to będą pojedynki derbowe z Zieloną Górą, czy to będą jakiekolwiek inne pojedynki futbolu amerykańskiego. W tą dyscyplinę wpisuje się zupełnie inny klimat niż znamy chociażby ze stadionów piłkarskich czy, czy żużlowych. To będziemy też budować, będziemy też nad tym pracować, żeby futbol amerykański kojarzył się tylko i wyłącznie z tym, że możemy wyjść z domu i przyjemnie spędzić czas.
Znaczy, jeżeli chodzi o przygotowania, to tak naprawdę już dawno temu podjęliśmy pewne decyzje, które całkowicie w porównaniu może do innych drużyn w Polsce te przygotowania, ten tok, proces zmieniły. Przede wszystkim musimy się przyzwyczaić do tego, że wielu naszych zawodników, których trenuje już w drużynie ponad pięć sześć lat, niestety z Gorzowa wyjechało, zmieniło miejsce zamieszkania na stałe, nie, nie, nie zmieniali drużyny, zdecydowali się zostać, dlatego też sposób naszych przygotowań musiał się skupić na pojedynczych, większych, takich bardziej większych jakościowo przy jednostkach treningowych skupionych w weekendy. To też całkowicie praktycznie zmieniło atmosferę, nastawienie w drużynie. No, przede wszystkim dwudziestu z czterdziestu naszych zawodników po prostu musi dojeżdżać, dlatego, dlatego te przygotowania w tym roku wyglądały zupełnie inaczej. Myślę, że z każdym kolejnym treningiem, im bliżej ligi, ta frekwencja, to zaangażowanie rosło. Widać, widać to było przede wszystkim w ostatnim miesiącu, gdzie drużyna trenowała już naprawdę z zupełnie innym nastawieniem. Widać było chęci, widać było to, że właśnie sezon się zbliża. Jeżeli chodzi o pojedynek derbowy, no na pewno wielkie emocje dla nas. Tak naprawdę jednym z pierwszych celów, jak tworzyliśmy tą drużynę, było właśnie zagrać z Dragons Zielona Góra, zagrać ten derbowy mecz. Wiele osób czekało na to ponad pięć sześć lat i, i trenowali tylko, tylko dlatego. Dlatego ten mecz będzie na pewno bardzo wyjątkowy. No, w każdym razie trzeba cały czas mieć w pamięci, że, że tak naprawdę dopiero wchodzimy w ten wielki, jak już powoli rosnący wielki światek futbolowy w Polsce, gdzie już mamy ponad sto drużyn. Tak naprawdę w tym momencie skupiamy się przede wszystkim na tym, by podejść do kolejny, każdego kolejnego meczu, by w każdym kolejnym meczu walczyć o zwycięstwo. Koniec końców jest to dla nas debiut, nie możemy od razu myśleć o awansach czy o, czy o końcowych zwycięstwach w rozgrywkach. Na razie jest ten jeden mecz, wszyscy są bardzo zmotywowani, wszyscy wyjdą Myślę, gotowi. Mamy jeszcze kilka treningów w tym tygodniu. Ostatnie osoby też zjeżdżają, czy to z, z, za, czy to z Anglii, czy to z Niemiec, czy to z Ukrainy, więc kadra będzie na pewno pełna i już w niedzielę pokażę, co, co potrafi.
Więcej powiedzieć o tych zawodnikach?
Znaczy przede wszystkim trzeba pamiętać, że, że ta baza możliwości w Gorzowie ze względu na personel, trenerów jest dość ograniczona. Musimy jak najlepiej jeszcze w fazie przygotowań zaplanować wszystkie tego typu elementy. Ja jestem w stanie w pełni zająć się drużyną, jednak jeżeli chodzi o obronę, chcieliśmy być pewni, że, że dołączą do nas zawodnicy, którzy jeszcze zwiększą tą jakość, którzy będą w stanie dać nam pewność, że, że na boisku będziemy rzeczywiście mogli współzawodniczyć z każdą drużyną. Mamy dwóch zawodników ze Szczecina, którzy od czterech lat y, grają już na poziomie P L F A jeden do tej pory. Jest to Adam Kozakiewicz i Patryk Rodzik. Są to zawodnicy bardzo doświadczeni, którzy już na treningach w Gorzowie y, przyjmowali również y, rolę trenerów, y, pomagali szkolić naszych zawodników tutaj z Gorzowa, czy też juniorów. Y, Mamy również wzmocnienia z zagranicy w tym roku. Y, Jarosław Smirnow oraz Siergiej Owczarenko. Są to zawodnicy, którzy już po dziesięć lat grają w futbol amerykański, którzy, którzy mają niesamowitą wiedzę, szkolili się przy amerykańskich trenerach, są w stanie tą wiedzę przekazać. Chcą również zostać w drużynie na dłużej, dlatego zaczęliśmy z nimi współpracę. Wierzę, że to już na pierwszym meczu pokaże skok jakościowy, pokaże dobre przygotowanie naszej defensywy, a w przyszłości pozwoli też szkolić naszych zawodników i skupiać się na rozwoju właśnie juniorów i, i osób trenujących tutaj z Gorzowa, chętnych grać w naszej drużynie. Wiemy, że grają bardzo zaskakujący futbol i za każdym razem, w każdym sezonie starają się już na start zaskoczyć przeciwników. Trener, trener drużyny z Zielonej Góry Charles Carr już w tamtym roku pokazał, co potrafi. Drużyna z Zielonej Góry grała bardzo wyjątkowy futbol. Można powiedzieć taki staroświecki, oldschoolowy, który zaskoczył wszystkich przeciwników. Dragons w tamtym roku doszli do półfinału rozgrywek, gdzie przegrali z późniejszym wicemistrzem Warsaw Dukes. W każdym razie no, na pewno będzie to drużyna silna, silna biegowo. Jeżeli chodzi o słabości, wierzymy, że jesteśmy w stanie zdobywać punkty w tym meczu, jesteśmy w stanie wyjść przeciwko tej defensywie, którą ma Dragons. Też mamy swoje atuty, jesteśmy bardzo silni w ofensywie. W tamtym roku zdobywaliśmy średnio trzydzieści pięć punktów na mecz. Wielką niewiadomą jest tak naprawdę przeskok poziomu z P L F A osiem do P L F A dwa. Można powiedzieć, że Tak naprawdę no nie, wi- nie wiadomo do końca, czego się spodziewać, jeżeli chodzi o poziom, ponieważ tutaj i tutaj drużyny mogą w pierwszym sezonie już grać. Kwestie, różnice są tylko i wyłącznie kadrowe. Jeżeli kadra jest w stanie zagrać w sezonie jedenastoosobowym, może zgłosić się do P L F A dwa, jeżeli kadra dopiero się rozwija, może zagrać P L F A osiem. Dlatego jestem pewny, że na obu, na obu poziomach rozgrywkowych ten poziom nie powinien się tak różnić, dlaczego wchodzimy z myślą, że rzeczywiście jesteśmy w stanie współzawodniczyć i już w tym pierwszym meczu chcemy pokazać, że dwa sezony, dwa srebrne medale wicemistrzostwa P L F A osiem nie były przypadkiem ani wynikiem grania z drużynami słabszymi, tylko naprawdę dobrym przygotowaniem drużyny.
Wspomniałeś o trudnościach w przygotowaniach, ale macie pewne ułatwienie, jest to sponsor Nautilus Training Center. Co wam daje ten partner?
Znaczy tu przede wszystkim chciałem podziękować bardzo Monice Olkiewicz, która już od dwóch lat tak naprawdę wspiera tą inicjatywę. Monika wcześniej współpracowała z Warsaw Eagles. Zauważyła inicjatywę w Gorzowie, futbol w Gorzowie, od razu zaproponowała pomoc. W tym roku mieliśmy już dzięki też Stali Gorzów i panu prezesowi możliwości, by w jakiś sposób też odwdzięczyć się przy tej współpracy, dlatego wyszliśmy na kolejny poziom. Współpraca zapewnia nam siłownię dla wszystkich zawodników, wstęp dla juniorów i dla seniorów, dzięki czemu mogliśmy okres zimowy przepracować o wiele lepiej. Co mogę powiedzieć? Dla mnie to jest świetna sprawa, pozwala o wiele lepiej przygotować drużynę, o wiele bezpieczniej być na boisku, zachowywać się na boisku ze względu na to, że zawodnicy po prostu są przygotowani fizycznie.
Czy są jakieś może pytania do trenera lub do pana prezesa? Jeśli nie ma, to jeszcze na